Niebo nad Mystią wirowało w szalejącej burzy, której nie przewidział żaden wieszcz. Fioletowy zmierzch, niegdyś łagodny, teraz kipiał od złowieszczych chmur, które grzmiały jak gniew bogów. Wichry wyły pośród pradawnych drzew zielonego bezkresu, a nawet szepczący las słynący z łagodnych pomruków zapomnianych opowieści zamilkł. Całe życie zdawało się wstrzymywać oddech, czekając, aż burza przeminie, albo aż coś się z niej wyłoni. I coś się wyłoniło. Piorun rozdarł niebo, ukazując ogromny zarys sylwetki sunącej bezszelestnie przez chmury. Jego skrzydła rozciągały się szerzej niż wieże księżycowej strażnicy. Jego łuski lśniły niczym światło księżyca na obsydianowej tafli wody. Zefyrion, ostatni gwiezdny płomień, powrócił. Ale nie po to, by podbijać. Nie po to, by niszczyć. Coś go przyciągnęło. Daleko od smoczego lotu, w wiosce Eldenridge, położonej na skraju lasu, dziewczyna stała boso w deszczu. Miała na imię Lisaria. 17 lat, dzikie spojrzenie i zbyt wielka ciekawość jak na własne dobro. Jej włosy, ciemne jak pióra kruka, przylegały do twarzy, przesiąknięte ulewą, w którą się zagubiła. Zawsze czuła się inna, jakby wiatr szeptał jej prawdy, których nikt inny nie słyszał. Mieszkańcy wioski uważali ją za osobliwą, milcząca zbyt głęboko, śniąca zbyt intensywnie. Notowała wiersze na marginesach książek, których nikt inny nie czytał, i wędrowała do lasu, gdy inni szukali schronienia. Dzisiejsza noc była inna. Burza wyraźnie wypowiedziała jej imię. Śniła o niej od tygodni głos nucący pieśń starszą niż słowa, dochodzącą z głębi lasu. A tej nocy coś ciągnęło ją dalej. Melodia, którą tylko ona słyszała, wibrująca w kościach.
Podążała za nią przez splątane korzenie i srebrną mgłę, aż stanęła przed płaczącą otchłanią, miejscem, które światło dawno opuściło. Tam, pod postrzępionym sklepieniem i bezkresnym cieniem, ich spojrzenia spotkały się po raz pierwszy. Zefyrion, spowity zmierzchem i parą, wylądował z gracją opadającego śniegu. Jego złote oczy, prastare i pełne tajemnic, spotkały się z oczami Lisarii. Nie krzyknęła, on nie zawarczał. Burza ucichła, jakby chciała słuchać. Lisaria zrobiła krok do przodu, deszczówka wirowała wokół jej kostek. Serce waliło jej mocniej niż grzmoty, ale nie czuła strachu, tylko rozpoznanie, jakby znała go od zawsze z jakiegoś zapomnianego snu. Zefyrion pochylił głowę. On również ją widział w półzapomnianych wizjach, w pieśniach śpiewanych przez gwiazdy. Dziewczyna, która chodziła przez burzę. Dziewczyna o oczach jak burzowe szkło. I tak stali, smok i dziewczyna, bez słów, w nocnej ciszy, gdy pierwsze nici przeznaczenia zaczęły cicho splatać się wokół nich. Żadne z nich jeszcze nie wiedziało, co los zaplanował, ale coś pradawnego się obudziło. I to był dopiero początek. Następnego ranka nie było słońca, tylko krucha zorza, zasnuta mgłą. Lisaria obudziła się w swoim łóżku, wilgotna i drżąca, z ubłoconymi butami przy drzwiach. Nie pamiętała, jak wróciła do domu. A jednak jej opuszki palców wciąż mrowiły od ciepła niepochodzącego od ognia, a w umyśle majaczyły złote oczy, patrzące za zasłony cieni i deszczu. Czy to był sen? Chwyciła wisior, który zawsze nosiła, kawałek burzowego szkła, podarowany jej przez matkę, zanim ta zniknęła wiele lat temu, i podeszła do okna. Za szybą drzewa kołysały się łagodnie, ale coś w lesie pulsowało. Słabe, odbijające się echem bicie serca. Czuła je. Nie była jedyna.
W przepastnych głębinach szpiczastej groty Zefyrion leżał zwinięty wśród pradawnych kamieni i śpiącego mchu. Nie zmrużył oka od chwili ich spotkania. Obecność dziewczyny obudziła coś uśpionego, jakąś zapomnianą część niego, pogrzebaną pod wiekami ciszy. Słyszał jej duszę. Śpiewała tym samym tonem, co gwiezdne płomienie dawnych czasów istoty, które chodziły po granicy światów, snu i jawy, śmiertelności i mitu. Ale ona była tylko dziewczyną, kruchą, ciekawą i niebezpiecznie bliską zagrożeniu. W Eldenridge Lisaria wymknęła się z domu, zanim wieś się przebudziła. Kierowana instynktem i rytmem czegoś niewypowiedzianego, wróciła do płaczącej otchłani. Każdy krok w głąb lasu pulsował dziwnym oczekiwaniem. Tym razem powietrze było nieruchome. Zbyt nieruchome. Coś poruszyło się za jej plecami. Nie tak duże jak Zefyrion, ale szybkie, zbyt szybkie. Odwróciła się, ale zobaczyła tylko drzewa. Potem błysk metalu. Ostrze. Ładna, mała burzowa wiedźma wysyczał niski głos. Nie powinnaś być tu sama. Postać w płaszczu wysunęła się z cienia, z oczami bladymi i pustymi, jakby pożartymi przez otchłań. Jeden z pustych, sługa złamanego księżyca. Lysaria cofnęła się, ale zanim zdążyła krzyknąć, podmuch wiatru i płomienia rozerwał ciszę. Zefyrion spadł niczym meteor z niebios. Jego ryk wstrząsnął koronami drzew. Pusty rozwiał się w dym, a las zadrżał z szacunkiem. Wylądował między Lisarią a miejscem, gdzie stała postać, skrzydła częściowo rozłożone ochronnie, z zawłaszczeniem. Wróć do domu, zagrzmiał, jego głos drżał w jej kościach. Ale Lisaria nie ruszyła się z miejsca. Potrzebuję odpowiedzi, powiedziała, ledwie szeptem. Chwila ciszy. Więc chodź ze mną, rzekł. I poszła. W mgłę, gdzie smoki mówią zagadkami, a prawdy kryją się za światłem gwiazd.